Że robimy bar ziołowy.
Co jest?
Poki pyszny, oki pyszny.
Wszystko dla ciebie.
Pamiętamy, że skrzyp jest super na układ ruchu, na kopytka, na sierść, na grzywę.
No to już tyle.
Tak? No to dojedz już, Niuniek.
To masz końcówkę.
Tam troszeczkę tej babki lancetowatej zostało. O! Widzę, że wiaderko czarne jest straszne. No i babka lancetowata nie za bardzo. Tu możemy już podejść od razu do krwawnika. Jak nie chce, to tam mu nie podajemy, dobra?
Wtedy to już nie ma.
A, już nie ma, no wiesz, no kurczę, no. O, krwawnik został odrzucony.
Może po prostu tyle jest dla niego, że...
Mm, jak z brzozą, też nie. Tu mamy rumianek. Rumianek jest super, widzę. Ale ty nie umiesz z wiader jeść, co? Co pan jeszcze wybierze? Poczekaj, poczekaj. Prawoślarz jest spoko. Tak, tak, tak. Nie wiem, czy chcę, ale spróbuję. Tu mam... <laughs> Mamy podbiał. Wiecie, hałasuje worek, co nie? O, i podbiał, podbił. Serduszko widzę. Dobrze, spróbujemy jeszcze, bo on tutaj babki lancetowatej, nie babki lancetowatej, tylko zwykłej nie próbował. Niniek, zobacz. Nie. Widzicie? I widzicie, i tu właśnie o to chodzi. On sobie sam wybiera, co chce zjeść. Marchew tak nie bardzo. Dobra. Kasia. Dziewczyny. Machu, machu. A tak, takie nieśmiałe. Każą mi machać. <laughs> Drugie myju, myju. Codziennie każdy konik ma jakąś pielęgnację. I dzisiaj jest to wanilka. Grzeczny konik. Wracaj, Otylia. Siadaj, to rozkaz. Ej, musimy się, musicie się uśmiechać, żeby było, że jest fajnie. Jest fajnie. <laughs> Który raz jesteście na półkoloniach?
Trzeci. Trzeci, trzeci.
Trzeci. O, Ewa polubiła naszą relację. Który koń jest waszym ulubionym?
Bawenda. Mm, teraz już.
Ja nie wiem w sumie. Myszka.
Zgadzam się. Kogo lubicie najbardziej na półkoloniach? Jest to odpowiedź punktowana.
Konie.
Aha. <laughs> No dawać dalej, każda musi odpowiedzieć, jeden z dziesięciu.
No i panią.
Dobra, już, już od razu mi lepiej. Czy długo tutaj do nas jeździcie?
piętnaście minut. No dwadzieścia.
Jak długo jeździcie w stajni tutaj?
No to rok. No, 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 rok.
<laughs> W sumie to ja nie wiem. Cześć Ewciu, powiedz nam, co dzisiaj robimy, co teraz robimy.
Pięknie lądujemy konie. Bardzo mi się podoba praca.
Dziewczyn, prawda? Ja też jestem zadowolona. Oliwia lonżuje drugi raz w życiu swojego konia. Znaczy swojego, drugi raz w życiu lonżuje konia i idzie super. I tam Kasia też super. W ogóle jesteście super. <laughs> O. Juhu. Juhu.
Minus, minus dwadzieścia na dziesięć.
Jeszcze powinna być muzyka do tego limbo.
Nie.
Te, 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 te. Makarena będzie. Eee, Makarena, hej. Siu.
Na luzie.
Kasia, nie przewróć się! Dawaj, Julka. Ale to ładnie wygląda. Ewa tak trzyma, patrzy pod słońce, zaciemniony obraz. I inhalation.
Tylko może nie Brysławkowi za zamkiem, co?
No, a ja. Jej! Mamy akceptację czy nie? Powiedz, że dobry. Falcon, wy wiemy, że tobie będzie smakował. Mamy akceptację.
Teraz tu jest czterdzieści minut.
Wszystkiego najlepszego, nie, wszystkiego najlepszego.
Żeby chyba środkiem przybiły.
Czekaj, bo się
Tył ramiona, oczy w górę. Właśnie dlatego przytrzymanie. Żeby się tak rozciągała. O Tak jest.
Ładnie.
Tak jest. Przepięknie.
Dziewczyny, hop!
Zakaz tylko, ale nie. Dobra, myślę, że ostatni raz. Super! No, tu się najładniej podniósł.
Ciastki?
Ciastki, tak, koniecznie ciastki.
Super!
Tak jest.
Tylko czym się
Dobry koń.
Im do tyłu jeszcze i od razu do przodu. Super! I możemy już iść do przodu. O, o, o. Nogi się pogubiły. Super! No, no. Rodzi się w głowie pomysł. Dawaj, dawaj.
Ojej. O matko. Tak. No tak, ja wiem. Wiem.
Jakaś pani
Super!